Już wkrótce każdy będzie mógł kupić na własność kultowy katowicki spodek, a także inne budynki i instytucje stolicy metropolii. A to wszystko dzięki grze Monopoly, która wkrótce doczeka się katowickiej edycji.
Po pięćdziesięciu latach rozkręcania tego biznesu eventowego w naszym mieście podjęliśmy tą decyzję, że jednak przeznaczamy na sprzedaż spodek, ale na szczęście tylko w formie gry planszowej, gry, której chyba nie trzeba nikomu przypominać jej zasad, jej popularności.
Idea, która nam przyświeca w edycjach miejskich Monopoly, jest taka, żeby przenieść właśnie te najważniejsze miejsca z miasta na, na planszę Monopoly. Czyli w tym przypadku tutaj w Katowicach możemy już teraz oficjalnie potwierdzić, że najdroższym polem na planszy będzie spodek, który jest tutaj widoczny też na, na tej planszy. Oprócz tego znajdą się też inne miejsca związane właśnie z zabytkami, z miejscami kultury, z lokalnym biznesem w Katowicach. Natomiast cała plansza zostanie dopiero oficjalnie zaprezentowana podczas premiery gry.
Wiele miast Europy i świata posiada swoją dedykowaną grę Monopoly. Tym razem będą to Katowice. Już na jesień będziemy mogli zobaczyć bardzo fajną grę, z którą będziemy mogli rodzinnie zagrać.
Jedno z pól na planszy gry będzie zajęte przez katowicką szkołę. Z tego powodu miasto organizuje konkurs wśród miejskich placówek oświatowych. Wygrana szkoła znajdzie się na katowickiej edycji Monopoly.
Mamy jeszcze jedną taką niespodziankę dedykowaną dla naszej młodzieży. Dotyczy ona kwestii stworzenia określonego filmu promującego Monopoly i ta szkoła, która nakręci najciekawszy film, no, zostanie odpowiednio nagrodzona.
Uczniowie będą się mogli wykazać swoją kreatywnością i pomysłowością, tutaj pokazać swoją radość na właśnie przyjazd pana Monopoly i na powstanie tej edycji katowickiej.
W związku z nadchodzącym Światowym Forum Miejskim O N Z, który odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Katowicach, a także z okazji pięćdziesięciolecia Spodka, wydane zostaną także puzzle z halą widowiskową z serii Monopoly. Premiera katowickiej edycji gry Monopoly planowana jest na jesień tego roku.